Dzień dobry, dzień dobry. Wybiegłam. Wybiegłam. Wschód słońca. Słońce jeszcze za górą. Ale ładne niebo. O, zobaczcie. Jak ładnie. Jakie fajne powietrze. Jak super. Tak, trzeba się dotleniać, trzeba się hartować. Teraz pokażę tutaj tulipany.
Training wird wieder aufgenommen.
O, włączyło mi się moje bieganie.
Training wird unterbrochen.
Piwonie. Ach, jakie piękne. A jakie te przepiękne, zobaczcie. Dzień dobry. To do za chwilę. Przyroda jest niesamowita, zobaczcie. No zobaczcie, jakże pięknie. No wygląda to na czereśnie. Hotel Winklerbräu. Góra z krzyżem. Stacja. Szósta minęła. Lengenfeld o poranku. I jeszcze te. Jakie piękne. Wczoraj jechałam samochodem. Mówię, przyjdę, nagram. Jakie piękne. Bo to przy głównej ulicy. Kościół właśnie przestał dzwonić. I jeszcze się ruch nie zaczął. No, już jedzie. Ale są przepiękne. Oj, kogut pieje. No przepiękne. Przepiękne. No to hejka, hejka. Dzień dobry. Dzisiaj dla ciała i dla ducha. Zobaczcie. Jakże przepiękne. Na łące zebrałam.
I witam Was z aniołem. No takiego tutaj namalowałam. Posłuchajcie, w tym domu są tylko anioły. Także zapraszam anioły. Kochani, jak pogoda dzisiaj? Bardzo proszę. Zobaczcie. No już jest po 6. Także wschód słońca już był. Zachód 20 z minutami. A ja Was zapraszam na świeży napar z pokrzywy, to znaczy <laughs> napar jest zawsze świeży, ale to teraźniejsze pokrzywy. Ususzyłam, zebrałam i robimy poranne oddychanie z afirmacją. Witam Mariola, witam Jadwiga, witam Aleksandra. No, żwirownia już mówi dzień dobry. Kochani, wdech, wydech. I ja Magdalena. Moją intencją jest, aby wzmacniać, aby ten napar z pokrzyw, wszystko co czynię, oddycham, robię, wzmacniały wszystkie moje komórki, aby te komórki zdrowiały, zdrowieją, aby stawały się doskonałe. Teraz, kochani, no tak to jest. Chyba się przejdziemy w inne miejsce, bo tu szum. No to się przejdźmy. Zobaczymy, jak te kwiaty. Ale zobaczcie, przebiegłam się. Jakie przepiękne już teraz są kwiaty. O nie, jaka niespodzianka. Zobaczcie. Hiacynta mam. Wow. Wow. O, tulipan coraz większy. I te dwa też twardo idą. Chyba będą żółte, a ten to będzie jakiś różowy. No a jak z tamtej strony? Taczka Alana. Mamy tu takiego czterolatka. O, zobaczcie. O, tutaj te trzy też. O, jak ładnie, jak ładnie. Może będzie trochę ciszej. Moment, wezmę ziółka. 6:30, zegar bił.
No słuchajcie, no to jak to się wczoraj śmiałam, koniec balu panno Lalu. Pani doktor stwierdziła, że czas ochronny się skończył, pora do pracy. Także jeszcze trochę, jeszcze kilka dni laby, ćwiczenia, ćwiczenia, ćwiczenia. No i moim głównym lekarzem, bym powiedziała, albo lekarstwem jest czas. No to, aby ten czas płynął tak pięknie jak co dzień z wami, aby było spokojnie, a jeżeli dzieją się wydarzenia, abyśmy przyjmowali je z zastanowieniem. Nam, mnie i Oli, dzień dobry Olu, Aleksandro. Ten tydzień zaczął się anielsko. Obudziłam się wczoraj rano, bo Ola mówi do mnie tak. Wiesz co, ty to powinnaś malować anioły tych ludzi, których widzisz, z którymi się spotykasz. A ja mówię, no tak, bo to widzę kolory, widzę anioły. Oczywiście nie u wszystkich i to nie zawsze. Także to jest, to, że widzę te anioły, to nie jest zależne ode mnie. To jest tak, albo widzę, albo nie widzę. Także to ja nie mam na to wpływu. I po prostu jak widzę, to mówię. I mówię do Aleksandry tak w zeszłym tygodniu. Aleksandra, wow, ty masz dwa anioły, ale dlaczego one się kłócą? A ona tak patrzy na mnie i mówi, tak, wiem. I wiem, o co się kłócą. Posłuchajcie, to jest niesamowite. I to było w zeszłym tygodniu. I budzę się wczoraj rano, bo to tą opowieść zaczęłam. I mam przed oczami serce i dwa anioły, które wspierają to serce. Boże, wstałam rano, to się nazywa wena twórcza, przyszła do mnie. I namalowałam dwa anioły i serce. I to serce to jest Aleksandra, która ma serce jak na dłoni do wszystkich. Jak trzeba komuś pomóc, kto pierwszy? Aleksandra. I posłuchajcie, namalowałam, no może była 6 czy 7 rano, cyknęłam zdjęcie i wysłałam i mówię, Aleksandro, to jest dla ciebie. Wow, odpisała, jakże nam się tydzień pięknie zaczął anielsko. Ja też pojechałam na wizytę do pani doktor, później pojechałam do pracy. Posłuchajcie, Boże, jakie to jest przyjemne uczucie, jak człowieka witają z radością, jak człowieka cieszy praca. Boże, jakie... No mówię, że już wracam, wracam. <laughs> Ale jaka to radość. I tak mówię do Aleksandry, bo zadzwoniłam do niej i mówię, posłuchaj, jak sobie życzysz, to zapraszam, bo mam dla ciebie obraz do odebrania. A ona mówi, z przyjemnością przyjadę. I takśmy rozmawiały, że tyle wydarzeń anielskich, cudownych się wczoraj otworzyło dla niej. Dla mnie też kilka niespodzianek. Przyjmujemy, przyjmujemy. Przyjmujemy tych aniołów z otwartymi ramionami, tak powiem, dom. Anielski dom, czas aniołów. Czas aniołów, bo przecież wszyscy ludzie to aniołowie. Każdy ma duszę. Tylko czasem jest tak, że on nie wie, że jest aniołem. On był, ale czy była, ale już tyle razy dostał, że już mówi nie. Dla mnie dobro się nie należy. I zobaczcie, tak czasem myślimy, że dla mnie dobro się nie należy. To teraz mówimy tak, przyjmuję to dobro. Przyjmuję to dobro. Do tych wszystkich negatywnych chwil wysyłam miłość, radość i niech się dzieje. I niech ci aniołowie do mnie przychodzą. I otwieramy drzwi domu, serca. W ogóle otwieramy się na anioły. To tak wtorkowo i anielsko, ale ten tydzień jest taki niezwykły. Tak się anielsko zaczął. A <laughs> wczoraj myślałam, <laughs> mam koleżankę i mówi tak, namaluję jej anioły, bo widzę je. Ale to jest taka wojna. <laughs> Boże, mówię, jak ja to namaluję, ja nie wiem, czy ona się nie obrazi. <laughs> Ale <laughs> dojrzewa to we mnie powoli. Może właśnie jest tak, że czasem potrzebujemy coś zobaczyć. I niech się dzieje. I niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Takie mamy lekko przymglone niebo. Kochani, idę wypić kawę. Pozdrawiam was serdecznie i idę się cieszyć jeszcze spokojem i wolnością w tym tygodniu. Pa! <laughs> Ale pięknie ten ptak słychać, prawda? Tego ptaka. Ale nadaje z tamtej strony domu. Czekajcie, przejdę jeszcze tam. Zobaczymy. Może się lepiej nagra? No jakże pięknie. Ach, aż niesie. Zobaczcie, u mnie już w ogródeczku zakwitła spireja. Zakwita. I tam też taki różowy.
Jakże pięknie słychać. No to jeszcze raz. Do miłego.